Siostra Berchmana. Ciała męczennic później zostały wrzucone do rzeki Driny, dlatego siostry nazywane są dryńskimi męczennicami. Płytę upamiętniającą funduje gmina Gorażde w porozumieniu z archidiecezją worchsbosańską i Zgromadzeniem Córek Bożej Miłości. Przemówienie wygłosił kardynał Wincenty Puljić z Sarajewa. Po zakończeniu uroczystości przy koszarach wszyscy przeszli nad rzekę Drinę. W tym miejscu zgromadzeni w ciszy rozpamiętywali wydarzenia sprzed 70 lat. Przedstawiciel władz cywilnych wrzucił do wody wieniec z pięciu róż symbolizujący męczeństwo sióstr. Tu rzeka pochłonęła ich ciała.